Cześć, tu Dezy z kolejnym odcinkiem PokeNews, który, jak już mogę Wam potwierdzić, będzie emitowany co 2 tygodnie w poniedziałek, począwszy od tego poniedziałku, czyli od 19 grudnia. W tym tygodniu większość newsów skupi się wokół premiery Scarlet and Violet, która została zapowiedziana na 31 marca 2023. Pierwsza z wiadomości to powracająca mechanika Pokémonów EX, czy też po polsku EX. Nie jest to jednak powrót tej mechaniki, którą znamy z lat 2012-16, w której do wystawienia do gry Pokemona EX, który normalnie ewoluuje z innych Pokemonów, nie trzeba było przeprowadzać całego procesu ewolucji. Tym razem powracamy do oryginalnej mechaniki EX, w której aby zagrać Pokemona EX, który jest ewolucją, potrzebujemy ewoluować jego poprzednika. Oczywiście, tak jak w poprzednich wersjach mechaniki EX, Pokemony te mają większe od standardowych Pokemonów HP oraz mocniejsze ataki, ale w zamian po ich pokonaniu przeciwnik dostaje dwie karty nagród, tak zwane prize cards, czyli wygląda to zupełnie tak jak w przypadku Pokemonów V. Scarlet and Violet w Japonii debiutuje 20 stycznia, czyli całkiem niedługo. To też jest już ujawniona część kart z tego setu, która między innymi pokazuje nam, jak będą wyglądać Pokemony w wersjach Terastallized, czyli Pokemony z efektem Terastal, dzięki któremu nie otrzymują one obrażeń, będąc na ławce. Oczywiście mówię to na podstawie Arcanine'a, którego możemy zobaczyć. Pokemony będą miały skrystalizowany wygląd. Łatwo to zobaczyć na przykładzie Arcanine'a, którego pokazuję. Oczywiście ten Arcanine ma efekt Terastal, o którym mówiłem. Nie może on otrzymać obrażeń, będąc na ławce. Spodziewam się, że efekt ten będzie dotyczył wszystkich Pokemonów w wersji Terastallized, natomiast nie jestem w stanie póki co tego potwierdzić. Co więcej, Pokemony w wersji Tera mogą przyjmować typ inny niż ich podstawowy. Przykładem może być chociażby wodny Charizard. Ich typ ukazywany jest na grafice za pomocą korony, którą każdy z takich Pokemonów nosi na sobie. Kolejnym ważnym newsem dotyczącym Scarlet i Violet są nadchodzące jej zestawy. 3 marca najprawdopodobniej nastąpi premiera pierwszych zestawów z nowej generacji, czyli Pokémon EX Box, które zawierać będą promo card Pokemona EX, wersję Jumbo tego Pokemona, dodatkową promo kartę w wersji Holo, 4 boostery oraz oczywiście kod do TCG Online, tudzież TCG Live. Zestaw wyceniono na $20. 24 marca premierę będzie mieć z kolei Premium Tournament Collection, który będzie podobny do chociażby Professor Juniper's Collection Box i wyceniony będzie na około $40. Zawierać on będzie kartę Promo Full Art, 3 karty trenerów Holo, 7 boosterów, deck boxa na 60 kart, natomiast trzeba tutaj zauważyć, że jest to deck box na 60 kart bez koszulek. Jeśli chcemy wsadzić zakoszulkowane karty, raczej będziemy musieli szukać innego deckboxa. To też uważam, że nie jest to najlepsza rzecz, którą chcielibyśmy dostać z takiego setu.
Dodatkowo jest w nim 65 koszulek, metaliczny żeton, dwa znaczniki stanu oraz 6 znaczników obrażeń. Jest to też poniekąd potwierdzenie, że w nowym secie znajdą się karty w wersji Full Art, czego do tej pory nie byliśmy pewni. Jednym z najważniejszych oczywiście newsów jest fakt, że premiera nastąpi 31 marca, a set składać się będzie ze 198 kart, nie wliczając w to kart Secret Rares. Co więcej, Pokémon Company zapowiedziało, że pierwszy raz w historii angielska wersja będzie miała srebrną obwódkę, nie tak jak do tej pory żółtą. Dokładnie taka sama obwódka, jaka występuje w kartach japońskich. Oczywiście to nie jest wszystko, jeśli chodzi o zmiany wyglądu kart. Podkategoria kart trenerów, czyli na przykład item, supporter i tym podobne, będzie znajdować się teraz w lewym górnym rogu nad nazwą karty, a nie tak jak było to do tej pory po prawej stronie. To samo dotyczy kart energii. Nazwa oraz rodzaj karty energii będzie znajdować się w lewym górnym rogu, co ma ułatwić graczom odczytywanie informacji zawartych na kartach. Kolejną istotną, aczkolwiek mniej rzucającą się w oczy zmianą jest zmiana sposobu informowania nas o secie, z którego pochodzi dana karta. Dla tych, którzy być może do tej pory nie wiedzieli, w lewym dolnym rogu karty znajdują się symbole, które oznaczają sety, z których pochodzą te karty. Od wejścia Scarlet and Violet symbole zostaną zamienione na kodowanie, tak jak jest to w przypadku kart japońskich. Oczywiście nie brakuje też mniej przyjemnej wiadomości, czyli zwiększenia bazowej ceny boosterów z 3,99 dolarów do 4,49. Dla nas może to oznaczać zwiększenie ceny o 2 do 3 zł prawdopodobnie, co nie jest jakąś porażającą podwyżką, patrząc na rosnące ceny wszystkiego wokół nas. W zamian za to Pokémon Company informuje, że od tej pory w każdej paczce znajdować się będą 3 karty foil, czyli po prostu jedna z wersji kart holo. Dodatkowo Pokémon informuje, że wszystkie karty o rzadkości rare i wyższej będą teraz wersjami foil. Czy to oznacza łatwiejsze szanse na trafienie rzadszych Pokémonów? Czy może awans Pokémonów niższych rzadkości w wersji reverse holo do wyższej rzadkości? O tym się pewnie jeszcze przekonamy. Ponadto do niektórych zestawów będą dodawane dodatkowe przedmioty. Na przykład w Elite Trainer Boxach znajdować się będzie promo karta w wersji Full Art oraz dodatkowy booster. Ujrzeliśmy również grafiki, które pojawią się na boosterach. Jedna z nich pokazuje chociażby Gyaradosa w wersji Terastallized, który jak widać po koronie noszonej na głowie będzie typu wodnego. Kolejną bardzo ważną informacją w kontekście samej rozgrywki jest wydzielenie osobnej podkategorii kart, jaką są karty Tools. Karty Tools zostają wydzielone z kategorii Items. Zmienia to nam sposób rozgrywki, to znaczy, że jeżeli zdolność czy atak danego Pokemona mówi o wykorzystaniu, zablokowaniu lub czymkolwiek dotyczącym karty item, nie będzie on już dotyczył kart Tool.
Czy to ma na celu ułatwienie czy utrudnienie wyciągania z deku kart Tool? Pewnie się o tym przekonamy. Osobiście uważam, że jest to ciekawa zmiana, która może znacząco wpłynąć na sposób rozgrywki. Ostatnim newsem, który chcę przedstawić dzisiaj, jest informacja o tym, jakie deki pojawią się w ramach World Championship Decks. Będą one miały premierę 3 marca i będą wycenione na $15 każde. Pierwszym z deków jest dek Ondreja Szkubala z Arceusem V-Star. Będzie on zawierał 23 Pokemony, 25 kart trenerów i 12 kart energii. Kolejnym dekiem jest deck Andre Chiassona z Kanady, który zawiera m.in. Mew VMAX i Mew V. Składa się z 14 Pokemonów, 39 kart trenerów i 7 kart energii. Trzecim z deków jest deck Sebastiana Lasmeta z USA, w którym znajdziemy m.in. Rapid Strike Urshifu VMAX i Rapid Strike Urshifu V. Składa się z 21 Pokemonów, 32 kart trenerów i 7 kart energii. Ostatnim z deków w World Championship Decks jest deck Rikuto Ohashiego z Japonii. Deck ten zawiera m.in. Origin Form Palkia V-Star i Palkia V, a składa się z 19 Pokemonów, 33 kart trenerów i 8 kart energii. Oczywiście należy pamiętać, że tak jak już wspomniałem w poprzednim newsie, karty z decków World Championship nie będą legalne w normalnej grze turniejowej. Co więcej, w samych produktach, czyli World Championship Decks, oprócz samych deków 60-kartowych, znajdziemy również książeczkę, specjalnego pina, specjalny żeton, deckboxa, matę do gry i kod do Pokémon TCG Live. Dzięki, że byliście z nami dzisiaj. Zapraszamy Was do oglądania czy też słuchania innych naszych filmików. Subskrybujcie nasz kanał, jeśli chcecie wiedzieć więcej. Zapraszamy oczywiście na nasze pack openingi na YouTubie i na TikToku. I wpadnijcie do nas na kolejny filmik, który zaplanowany jest w okresie świątecznym, o czym będziemy Was jeszcze informować. Cześć i do usłyszenia.